No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i niezmiernie serdecznie witam was w piątym już odcinku trybu fabularnego, bądź jak to woli kampanii Call of Duty Black Ops Cold War. Dzisiaj na pewno zrobimy misję w Uralu, Góra Jamantau. Tutaj na razie jesteśmy, zobaczymy, co tutaj wraz z Woodsem mamy do zrobienia. A ja mam dla was malutki challenge, jeżeli chcecie, aby jutro pojawiły się dwa odcinki z tej serii, być może nawet już odcinek kończący, bo wydaje mi się, że jesteśmy niedaleko już końca gry, to zostawcie w tym momencie łapkę w górę. Jeżeli ich będzie fajna ilość, mam tutaj na myśli ponad 500, no to jutro dwa odcinki wlecą. A jeżeli nie, no to wleci standardowo jeden. A teraz, moi drodzy, przechodzimy już do misji. No i zobaczmy, co dla nas kryją góry Ural.
To jest nasza wtyka?
Nie daj się zwieść zapachowi wódki i kawioru. Dmitrij zna się na robocie. Wie, jakie trupy Ruscy trzymają w szafie. Ba, połowa to jego robota.
Oh. Okej. No powiem wam, że widoki robią wrażenie. Przypomina mi to troszkę tę legendarną misję z MW2 zimową. Oczywiście tam warunki atmosferyczne były o wiele gorsze niż teraz.
Uwaga! Zwiadowcy na wzniesieniu. Lepiej ich zdejmijmy, póki są daleko.
Okej. Okej, no to Woods co? Ja biorę tego.
Dobra robota.
Aha, ten nic nie słyszał?
Całkiem, całkiem. Ruszajmy.
No wątpię, żeby nie słyszał przede wszystkim trafienia jego ziomeczka, a po drugie wystrzału ze snajperki, nawet z tłumikiem. Tak mi się wydaje.
Zdejmij jednego ćwoka, ja się zajmę drugim.
Dobra. Wiecie co? Może ja podejdę. Zrobimy mu... Chciałem zrobić ciche zabójstwo, no ale i tak wyszło cicho.
Dobra robota. Nie wygląda za solidnie, ale skoro Ruscy dawali radę.
Ej, co wy na to, żeby kolega ze stoku zleciał?
Ruszaj przodem.
Dobrze, że nie mam lęku wysokości.
O! Ej, byku. Nie chillera tutaj, tylko... O, teraz. Oj, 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 oj! <laughs> Jezus Maria.
Czas złożyć ruskim wizytę.
To było niemiłe z mojej strony, no. Uuu, let's go. O, fuck! Ja mam snajperkę! Nie trafiłem.
Widzisz? Bułka z masłem.
A czemu mi nie powiedziałeś, Wood, żebym ja tutaj z pistoletem leciał?
Stara stacja łączności satelitarnej. Wygląda, jakby zaraz miała się zawalić.
Ej, to nie jest summit? To nie jest summit przypadkiem? Okej, no to chodźmy.
Mają snajperów. Nie daj się zauważyć. Głowa nisko.
Spokojnie, spokojnie.
Nie zdradzaj pozycji.
Dobra. <clears throat> Tu jest jeden.
Tu są dwóch, okej. Dobra, tamten nas dosyć widzi. Tu jest jeszcze jeden. Ojej, oj, to niedobrze, szczerze mówiąc. Ale to jak ja mam ich? Chyba po cichu się ich nie da zdjąć, nie? Czekajcie, spróbuję.
Dobry strzał. Widzisz więcej wrogów? No to jazda.
No, już wiedzą, nie? Nie, nie wiedzą jeszcze. Dobra, ten też dostanie łeb. A ty co, kolego, robisz?
Snajper dostał. Dobra robota.
Łeb dostajesz. Ale nie wiem, czemu jest takie zwolnienie jakby. Gdy celuję ze snajperki.
Kontakt!
Slow motion się takie włącza. A tu są. Nie wiem, czym to jest spowodowane.
Cel zdjęty.
Jump shota dostał. Dobra, zejdę sobie tu. Tu jest chyba jeszcze jeden. Okej. Oj, oj, oj. Dobra.
Chyba czysto.
Niech mnie. Co za miejsce.
To jest summit chyba. Ale jakie tu są widoki, moi drodzy. Ładna ta lokacja, ładna ta lokacja. Muszę przyznać, że podoba mi się. Podoba mi się klimat tej lokacji. Tak sprawdzam te stoły, może tutaj coś jest poukrywane dla nas. Bo to jakieś dowody musimy zbierać różne. Okej, tu coś mamy.
Bełt od kuszy.
Hudson chyba nieźle się tu bawi.
On to inaczej wspomina.
O kurde, okej. Jakaś nostalgia, rozumiem.
Понял. Мы извлекли ЭВМ из хранилища данных и готовимся к транспортировке.
O.
Когда кран будет готов, сразу же дайте мне знать. Так точно.
Operacja Czerwony Cyrk.
Słyszałeś? Szykują się do wyciągnięcia głównego komputera przy wykopie siódmym. Lepiej się pośpieszmy.
Idę już, Woodsik. Daj mi tutaj poszperać. Dobra, chyba wszystko, co miałem sprawdzić, to mam. Ja to z tym pistoletem dalej chodzę. Okej. Nie wiem, czy to jest mądry wybór, ale zobaczymy. O, tutaj chyba pizga. Oj, oj, oj.
Ach, sowiecka inżynieria w najgorszym wydaniu.
Nie wygląda to zbyt <laughs> stabilnie, jeżeli mam być z wami szczery. Okej, tu już mogą być wrogowie chyba, nie?
Granat! Granat!
O, shit.
Ruchy!
Okej, nie trafiłem. Dobra, Woods, byku, ja nie mam karabinu szturmowego. No wychyl, wychyl.
Siwy!
Okej.
Wiecie co? Ten pistolet mi się podoba. Ja zostanę z tym pistoletem. Ło, tu jest! Oj, nie w tym momencie reloadzik.
Nie żyje! Dron przeciwatomowy. Zbliżamy się do głównego komputera.
Dobra.
Użyjemy tej liny.
Mam wrażenie, żeby mi się coś przydała, jakaś inna broń, co?
Ruscy na lądowniku się przeprawiać.
A z drugiej strony snajperkę muszę mieć.
Już raz byłem pierwszy.
Niby czemu mamy zmieniać kolejność?
<laughs> No właśnie, ostatnio mnie zaskoczyli. Teraz już z pistoletem.
Jak chcesz.
Oh shit! Oj, niedobrze.
Straciłem pieprzoną broń. Następnym razem zjeżdżasz pierwszy. Widzę tu jakiś tunel.
No dobra.
Musisz znaleźć inne wejście.
Z nożem.
Woods. Świetnie.
Będzie to jakaś broń? Nie będzie. Oj, oj, oj. No ale i tak <laughs> mieliśmy sporego farta, że tam była ta półka skalna. Tu zaraz coś znajdziemy, bo to są jakieś schrony. Tylko żebyśmy wrogów nie spotkali po drodze. O Jezu, jakie to głośne. O shit.
Cholera, zimno tu.
No nie dziwię się, nie dziwię się, Mason. Dobra, to są jakieś ciała. Kurtkę moglibyśmy sobie ubrać. O Jezu, te ciała to już tutaj trochę leżą. Coś czuję, że zaraz nam wyskoczy to jakiś wróg. I to nie jeden. Kurde, no. Oh shit. Oh fuck.
Это место было заброшено после схода лавины. Я слышал, что при раскопках были найдены тела с пулевыми ранениями.
Ты что, хочешь сказать, что наше начальство скрыло вражескую атаку на советской земле?
Zamknięte.
Лавины не стреляют в людей.
Я в любом случае, нам пора идти.
Что, боишься привидений?
Я боюсь заблудиться и замерзнуть насмерть, слушая твои идиотские байки.
Ej, jest mega niedobrze teraz.
Давай уже закругляться с обходом.
Здесь тихо.
Jestem w złym...
Кто идет?
Dawaj. Okej.
Ничего необычного.
Dobra, już ich zabijemy, co? A, no to nieźli z was komandosi. Nieźli z was komandosi, jak was jeden typ porobił. Jeden typ was porobił z nożem. Ale w sumie nie byle jaki, no. Mason. W końcu to Mason. Dobra, czy my coś tutaj mamy ciekawego? Są jakieś te... Chyba nie bardzo. Mamy już bronię, więc ja już się czuję dużo bez... Łuk sportowy. Okej. No, jest to pewnego rodzaju nowość.
В любом случае, разве здесь есть что-то важное? Не вижу ничего ценного.
Okej. Będą tu schodzili na dół? Nie.
Все чисто.
Okej, tak naprawdę to muszę iść za nimi. Myślałem, że to będzie cichsze, ale w sumie czego ja się spodziewałem, jak oni byli tak blisko siebie. Ej, dobry jest ten łuk. Oni dalej nie wiedzą, patrzcie, skąd ja strzelam. Jak ja ich łukiem porobię. No, wychyl, wychyl, wychyl. Dzięki. Jeszcze jeden? Jeszcze nie jeden, więcej.
Mason! Słyszysz mnie? Mason, odezwij się!
Tak, musisz być blisko.
Słyszę cię, byku. Ale ja se tu radzę, ja se tu radzę.
Ja se tu radzę na chillku. Dobra, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Sprawdźmy te pokoje wszystkie. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Takie mroczne te pokoje wam powiem. No nie podoba mi się. O, podnieś klucz.
Pewnie otwiera tę szafkę z bronią.
Ty, to wrócę się tam. Ej, faktycznie. Była szafka z bronią. Tutaj, nie? Tutaj z tyłu.
Лично я уверен, да посиди. Командир не понял, куда мы делись.
Открывай.
Ключ у тебя.
Я думал, он у тебя.
Идиот! Как мы его откроем?
Используй гранату, взорви его.
Идиот! Мы рискуем. Что это было? Ты слышал?
<laughs> Ja mam klucz, chłopaki.
Co my tu mamy?
Oh shit. Odblokuj odkupiciela. Okej. To jest też nawiązanie do bodajże Black Ops 1, ale nie dam sobie teraz głowy uciąć. Znaczy głowy nigdy, ręki. <laughs> W tym momencie... Ej, skąd oni się biorą? Przecież przed chwilą ich tam powyczyszczałem wszystkich. Dobra, wypróbujmy tego odkupiciela w takim razie. O! O, mocny jest. O matko boska. Oddawaj. Oddawaj. No, mocny <laughs> jest ten odkupiciel, wam powiem. Okej, czyli taki mały easter egg to jest, rozumiem. Mogliśmy go chyba spokojnie nie odblokowywać i nic by się nie stało, więc fajnie, że odblokowaliśmy. Dobra, czy mamy coś tutaj ciekawego na stole? Nie. Tu mamy mapę świata. Mapę Europy bardziej. Czy coś tutaj się kryje ciekawego na którymkolwiek z tych stanowisk? Czy po prostu to jest takie duże pomieszczenie? Chyba nic tu nie ma, nie? Chyba nic. No dobra, no to idziemy przed siebie. Otwórz, otwórz. Musimy się z Woodsem spotkać. Okej.
Tędy!
Ojej. Jezus Maria. Woods. Skąd ty wiedziałeś, że ja tu jestem?
Aż dziwne, że nie zleciał się tu cały Związek Radziecki. Takiego narobiłeś rabanu.
Dla mnie dziwniejsze jest to, że ty wiedziałeś, że ja stąd wychodzę, stary.
Nie próżnowałeś.
Za co płacą? Tutaj, wodzu.
Okej. O, widzę, że Woods też poczyścił. Co to za
Mason, użyj lunety. Poszukaj czegoś, co mogłoby podnieść komputer.
stanowisko kamperskie?
Widzisz jakieś wykopy?
Tak.
Zgodnie z tą mapą powinieneś obrócić o kilka stopni w lewo. Bardziej na północ. Mam przeczucie, że Ruscy nie przyszli tu tylko po komputer. Steiner pracował nad całym mnóstwem dziwactw. Nowa 6 była zaledwie czubkiem góry lodowej.
Co się tu dzieje w ogóle?
Wygląda na to, że zbierają manatki i szykują się do wyjazdu. Tam. Co to takiego?
Bingo.
Według mapy ten dźwig jest nad atrium, czyli rzut kamieniem od starej sali komputerowej. Tam musimy się dostać.
Okej.
Znaleźliście główny komputer?
W zachodniej części bazy stoi duży dźwig. Przygotuj wciągarkę.
Jak to wciągarkę?
Coś przerywa, bez odbioru.
<laughs>
<laughs> Oni mają dźwig, my mamy śmigłowiec.
Dobra, dawaj, dawaj, Woods.
Belikow, przygwoździli nas! Mógłbyś nam pomóc?
Żartujesz? Trzymajcie się, panowie!
Uhu!
Huk jak na czwartego lipca, co? Nie ma za co.
Położyć ogień zaporowy! Ruchy!
Dobra, dawaj.
Mason, musimy tam zejść! Ruchy!
Dawaj, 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 stary.
Jazda!
Ja jestem nieśmiertelny z tym odkupicielem. Patrzcie, jakie ja spustoszenie z tego sieję. Klasa. Oh, shit! Okej, czyli tak nie miało być. No to teraz już mnie nie nabierzecie.
Leci granat!
Ten, co tam?
Muszę przeładować!
Dawaj, dawaj tu.
Uważaj na dach!
Oh shit.
Cholera, osłaniaj mnie!
Za dużo ich tu jest. Ja pierdzielę, ta broń jest niedorzeczna. A co się stanie, jak tu na górę wyjdę? Czekajcie, bo tu można było wyjść na górę. Będę cię z góry osłaniał. Oh shit!
Wieżyczka na 12. Cholera, kryj się!
<laughs>
Kryj się, ta wieżyczka zrobi z ciebie sito!
Stary, on mnie tutaj nie ma szans. Let's go.
Niezła robota!
Co tu jest? Granat odłamkowy, okej.
Wrogowie na tyrolce!
Na jakiej tyrolce? Niedorzeczny jest ten pistolet. Ja pierdzielę. Dobra, dawaj. Ja pierwszy. Może być.
Miejmy nadzieję, że wytrzyma.
Może być, stary. Nice.
Woods, jestem nad wykopem. Wszystko gotowe?
Oh shit!
Dawaj, Mason.
Okej.
Mason, musimy tam zejść. Ruchy!
Stymulanty leczące? O co tu chodzi? Czekaj, Woods, co ty tak pędzisz? No dobra.
Duży ten komputer? Jeśli będzie za ciężki, nie odlecimy. Nie, taki wiesz, standardowy.
Oh shit. Wszyscy?
Dmitri, jesteśmy na pozycji!
Przyczep linę do serwera. Dobra, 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 dobra.
Opuść ściągarkę!
Opuszczam!
Przyczep linę. A bo my to mamy! Oh shit.
Zaczepione, Dmitri! Podnoś!
Oh fuck.
O, kurwa! Ostrożnie tam!
Ledwo dajemy radę z tym ciężarem.
Belikow!
Dawaj, dawaj.
Szybciej!
Ile tu jest pięter?
Kurwa! Zwolnij! Zwolnij!
Wolniej, szybciej. Zajmijcie się strzelaniem. Latanie zostawcie mnie, okej?
Ginę, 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 Woods, osłaniaj! Jest, udało się!
Czysto, Dmitri! Zabierz nas do domu!
Ja pierdzielę, co się tu działo?
Hudson.
Skończyliśmy analizę komputera, który Mason i Woods sprowadzili z Jamantau.
No i?
Perseus szukał śpiochów, z których korzystał Dragowicz w 68.
Daj nam nazwiska. Oddział Adlera się nimi zajmie.
Perseus je usunął.
I ja jebie.
Te informacje znajdują się teraz tylko w jednym miejscu. Na Łubiance.
Co? W kwaterze głównej KGB? Czemu Perseus sam ich stamtąd nie wziął?
Nie mam pojęcia. Może działa bez zezwolenia.
Dam znać Adlerowi, ale albo zrobimy to jak trzeba, albo nie zrobimy wcale.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ha, coż to była za misja? Fajna, fajna. Niedorzeczna. W amerykańskim stylu. Niedorzeczne rzeczy się działy, ale fajna. Jak najbardziej fajna. Widowiskowa. No każda misja tutaj jest widowiskowa, moi drodzy. Taki był zamysł twórców. <clears throat> Kryjówka CIA.
Mamy wieści. Belikow wrócił do Moskwy.
Dobra, znacie plan. Bell, idziesz ze mną. Lazar, szykuj eksfiltrację.
Zabierasz go ze sobą do KGB? Oszalałeś? Czekaj na Masona albo Woodsa.
Żaden Mason czy Woods. Biorę Bella, ma odpowiednie zdolności.
Bawi cię to? Niepotrzebnie narażasz na szwank powodzenie całej operacji.
Nie narażam. To chłodna kalkulacja.
Zrozum. Jeśli to spartaczysz, nie zdobędziemy tych nazwisk. To koniec.
Wiem, że dasz radę. Hudson nie ufa tym, których nie kontroluje.
Okej. Hudson nas nie lubi tak poza tym, mam takie wrażenie. Skorzystaj z tablicy dowodów, by wybrać następną misję. Hudson, ej. Co ty do mnie masz w ogóle?
Przychodzisz przekonać mnie, że powinieneś brać udział w tej operacji?
Dokładnie tak. Powiedz skąd te zastrzeżenia.
Krótko mówiąc, to nie jest misja dla ciebie.
Oj, nie sądzę.
Jeśli okaże się, że się mylę, chętnie się przyznam. To nie są jawne dane. Nie widzę powodu, dla którego miałbym ci to mówić. Masz się z nim skontaktować i słuchać Adlera.
Słucham? Ale ty jesteś niemiły. Niemiły.
Nie mamy czasu, by je wyrabiać. Belikow skołuje wam mundury, a potem będziecie improwizować. Pod względem strategicznym to graniczy z obłędem.
Dobra, gościu.
Czyli to misja idealnie skrojona pod Adlera.
Dobra. Nie zesraj się.
Wyborny pomysł.
Okoliczności to dla nas normalka.
Nie zesraj się. Niemiły jest. Niemiły jest gość. Dobra, czy coś my tutaj nowego mamy? W tej naszej kryjówce? Oh shit. Okej. Co to za jumpscary?
Zostawiając za sobą stos przyciągnąć.
Dobra, moi drodzy. A zobaczmy, jak wygląda nasza tablica dowodów. A więc tak. To są misje, które mamy zrobione. To jest ta cały czas ta dodatkowa misja, poboczna. Nie zrobię tego samego błędu, co z operacją Chaos, którą przedwcześnie zrobiłem. Będę jeszcze czekał, bo chyba tutaj nie mamy nawet wszystkich dowodów.
MI6 spędziło rok na śledzeniu grupy sowieckich agentów, którzy spenetrowali europejskie rządy. Możliwe, że mają być oni
Ta, nie mamy wszystkich dowodów jeszcze. No, widzicie? Tego jeszcze nawet nie wiemy, z której misji, więc postaram się zdobyć wszystkie dowody i wtedy odpalimy tę misję poboczną. A oczywiście następną misją główną będą desperackie środki, czyli będziemy... Wow. Chyba będziemy wkraczali, włamywali się wręcz do siedziby KGB. Ojej, oj.
Ojej, oj, moi drodzy, będzie się działo, ale będzie się działo w kolejnych odcinkach, bo w tym to by było już na tyle. Bardzo dziękuję każdemu, kto słyszy teraz moje słowa, kto oglądał po prostu ten materiał. Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę, jeżeli będzie ich dużo, to jutro wlecą kolejne dwa odcinki z tej jakże ciekawej kampanii Call of Duty Black Ops Cold War. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia już jutro. Mówi Goldzor. Na razie.